Cześć, ja jestem Maciej, a wy jesteście na kanale sklepu MotorMind. To jest iPhone siedemnaście Pro, czyli Shima Tracker. Każdy producent odzieży motocyklowej, a w szczególności tej turystycznej, adventure'owej, ponieważ jest to mega duży segment, jeżeli chodzi o sprzedaż motocykli i odzieży motocyklowej, chce w swojej ofercie mieć produkt, który będzie napakowany nowinkami, rozwiązaniami technologicznymi i będzie oferował maksimum możliwości, jeżeli chodzi o zastosowanie tego w praktyce. W tym wypadku Shima prezentuje nam model Tracker. Główne materiały, jakie mamy w tej kurtce i jakie zostały zastosowane do poprawienia naszego bezpieczeństwa, no to Cordura Ripstop, czyli ten taki prążkowany materiał, który możecie zauważyć tutaj w tej części. Oczywiście producent nas informuje o tym, że w tej kurtce znajdziecie kordurę i umieścił tutaj logo na prawej kieszeni. Dodatkowo znajdziemy tutaj sporo poliamidu oraz skórzane wstawki na barkach oraz na łokciach, dzięki czemu tak naprawdę tutaj mamy klasyfikację na podwójne A. Jeżeli chodzi o zastosowanie tutaj skóry nubukowej, no to nie jest właśnie to tylko i wyłącznie zabieg stylistyczny, aby ta kurtka wyglądała troszkę bardziej tak agresywnie, zadziornie, troszkę bardziej sportowo. Jest to zabieg bezpieczeństwa, ponieważ skóra, jak wiemy, ma najwyższą klasę ścieralności i dlatego została właśnie zastosowana w tych najbardziej newralgicznych punktach. Jeżeli jestem przy bezpieczeństwie, no to znajdziecie tutaj poziom bezpieczeństwa na podwójnym A, tak jak wspominałem, i do tego dołączone są również ochraniacze poziomu drugiego. Poziom drugi na barkach, poziom drugi na łokciach oraz poziom drugi na plecach. Jeżeli chodzi o ochraniacze, to za ochronę odpowiadają tutaj ochraniacze G-Flex, czyli bardzo miękkie, bardzo elastyczne ochraniacze, które będą dopasowywały się do waszego ciała. Ważne jest również to, że ten ochraniacz sam w sobie jest również perforowany, dzięki czemu podczas jazdy w jakieś cieplejsze dni to powietrze powinno Was wentylować i tak naprawdę powinno w tej kurtce być swobodnie i komfortowo. Shima Tracker to klasyczna kurtka trójwarstwowa, czyli posiadamy warstwę zewnętrzną, posiadamy membranę wodoodporną oraz ocieplenie. O dwóch warstwach wewnętrznych opowiem Wam później, natomiast teraz skupimy się na tym, co dostajemy w warstwie zewnętrznej. Jeżeli chodzi o regulację, ponieważ w kurtce adventure'owej musi ona występować, w szczególności w przypadku kurtki trójwarstwowej, gdzie nasza objętość warstwy zewnętrznej zależy od tego, co mamy właśnie założone w środku. Posiadamy regulację na bicepsie, która wykorzystuje po prostu klasyczne napy. Jeżeli mamy założone coś pod spodem, to sobie ją poluźniamy. Jeżeli nic nie mamy w środku i tak naprawdę wszystkie membrany mamy wypięte, to sobie to ściaśniamy. Kolejna regulacja w przedramieniu. Tutaj posiadamy już klasyczny rzep, przez co możemy sobie to ściaśnić lub po prostu poluzować. Według mnie ta regulacja tutaj powinna być połączona razem z ochraniaczem łokcia w środku, a to po to, że jeżeli wypniemy sobie wszystkie warstwy, to wtedy byśmy mogli sobie regulować dopasowanie ochraniacza do naszego łokcia. Przez to, że nie ma tutaj tego rozwiązania, to w tym wypadku dopasowanie tego ochraniacza musimy już uwzględnić przy wyborze i przymierzeniu tej kurtki w sklepie. Najlepiej to zrobić poprzez wypięcie wszystkich membran, założenie kurtki, potem wpięcie wszystkich membran i założenie z powrotem.
tak aby w każdej konfiguracji ten ochraniacz łokcia leżał jak najlepiej. Kolejna regulacja to regulacja w talii i tutaj posiadamy dwie możliwości regulacji w wyższym stopniu, tutaj pod pachą oraz w tym niższym, czyli w naszym pasie. Jeżeli chodzi o tą górną regulację, to mamy tutaj klasyczny pasek ściągający, natomiast fajnym rozwiązaniem jest tutaj ten dolny pasek, który posiada również regulację pionową. I to, czego nie widać gołym okiem, to te pionowe regulacje posiadają dodatkowe ząbki, czyli jeżeli wyregulujecie sobie to na przykład na maksymalny poziom u góry, bo w ten sposób chcecie mieć dopasowaną kurtkę, to ten pasek Wam się nie ześlizgnie, ponieważ posiada on tutaj taką minimalną blokadę w postaci ząbka. I to samo mamy w przypadku tutaj tego paska pionowego. Tak samo posiadamy regulację w pozycji pionowej i tak naprawdę jeżeli sobie to ustawicie po środku, to nie ma możliwości, aby Wam się to przesunęło. Ostatnia regulacja, jeżeli chodzi tutaj o pas kurtki, no to klasyczna regulacja na zamku, tutaj w tej dolnej części naszej warstwy zewnętrznej. Jest to proste, natomiast bardzo praktyczne rozwiązanie, ponieważ siedząc na motocyklu adventure'owym w tej pozycji krzesełka, jeżeli nam tą kurtkę będzie podwijało, to sobie to rozpinamy i dzięki temu możemy mieć troszeczkę swobodniej i ta kurtka nie będzie nam się napinała. Ostatnia regulacja to regulacja oczywiście tutaj mankietu. Tutaj posiadamy natomiast klasyczny rzep, który za każdym razem przy zakładaniu i ściąganiu kurtki musimy rozpiąć, żeby sobie ten mankiet dopasować. Moim zdaniem zabrakło tutaj małego zamka, żeby faktycznie tym rzepem już się nie bawić. Jeżeli jedziemy w dwutygodniową podróż, to tak naprawdę obsługiwalibyśmy sobie kurtkę tylko i wyłącznie tym zamkiem. Jeżeli chodzi o regulację, no to na plus na pewno zasługuje to, że żadna z tych regulacji nie koliduje nam tutaj z tym zamkiem wentylacyjnym, przez co tak naprawdę tą obsługę mamy niezależną i nie musimy, na, nie wiem, tego zamka przeciągać pod paskami i kombinować. Jedziemy, jesteśmy w trasie, nie musimy stawać, rozpinamy, zapinamy, regulujemy sobie wentylację jak chcemy. Jeżeli jesteśmy przy wentylacji, no to chwileczkę się tutaj znowu zatrzymamy, ponieważ jeżeli chodzi o kurtki turystyczne, tej wentylacji musi być sporo. Zacznijmy w takim razie od regulacji na rękawie. Mamy duży, dwukierunkowy zamek, przez który będzie wpadało naprawdę sporo powietrza. Bardzo fajnie, że ten zamek jest tak naprawdę przez cały rękaw i że jest dwukierunkowy, bo możemy sobie to dostosować do warunków atmosferycznych i tak naprawdę wyregulować w sposób, jaki chcemy. Kolejne panele wentylacyjne posiadamy już tutaj na froncie naszej kurtki i tak jak zauważyliście, klapy wentylacyjne na klatce posiadają feedlocka, czyli tak naprawdę taki system na magnesach, dzięki czemu możecie to obsłużyć podczas jazdy tak naprawdę bez stawania. Obsługa wentylacji górnej na naszej klatce piersiowej odbywa się poprzez rozpięcie zamka odrzepienie i mocowanie na fidloku. Troszeczkę dużo tej obsługi, ponieważ mamy rzep, mamy zamek i mamy fidloka, natomiast jeżeli obsłużycie to parę razy, to nie powinno to sprawiać problemu. Po rozpięciu ukazuje nam się bardzo ładny meszowy panel, jest to bardzo ładnie estetycznie wykonane i taki sam panel jest w przypadku kurtki czarnej, czyli tak naprawdę macie czarną kurtkę i po otwarciu macie takie białe elementy. Druga wentylacja, jeżeli chodzi o część frontalną, znajduje się zaraz pod tymi panelami na klatce piersiowej i są to te gumowe zamki, pionowe zamki. Moglibyście myśleć, że jest to kieszeń, natomiast nie, jest to kolejny panel wentylacyjny, który po prostu sobie rozpinacie i pojawia Wam się taki mały wlot wentylacyjny, który po zapięciu tutaj na napę pozostaje cały czas otwarty i wpada tam dodatkowa ilość powietrza. Jeżeli chodzi o front, to posiadamy również trzeci panel wentylacyjny, który tak naprawdę jest mega uzupełnieniem i będziecie go wykorzystywać w naprawdę upalne dni. Jeżeli pojedziecie w jakąś podróż i spotkają Was temperatury dwadzieścia parę, dwadzieścia pięć stopni, to na pewno skorzystacie z rozpięcia tej kurtki i skorzystania z tego dużego centralnego panelu wentylacyjnego. Moim zdaniem mega rozwiązanie, coraz powszechniej stosowane i przez to będzie wpadało naprawdę sporo powietrza. Przejdziemy sobie teraz do wylotów wentylacyjnych albo wylotu wentylacyjnego. Jeżeli chodzi o wypadanie ciepłego powietrza i wentylację naszych pleców, to wszystko jest ukryte właśnie pod tym dużym panelem. Jeżeli chodzi o obsługę, odpinamy sobie dwa zameczki, odrzepiamy sobie u góry i odsłania nam się bardzo duży panel wentylacyjny. Bardzo fajnie, że jest to odpinane, że możemy otworzyć całe plecy, ponieważ tego powietrza będzie sporo uciekało i widać po tym, że to rozwiązanie będzie działało w upalne dni. Jeżeli natomiast byłaby sytuacja, że nie chcecie wentylować całych pleców i chcecie sobie to skrócić, to posiadacie tutaj dwie takie dodatkowe napy, które sobie zapinacie, dzięki czemu będziecie mogli sobie podróżować z otwartą tylko połową pleców. Jeżeli jesteśmy z tyłu, to przejdziemy sobie do kieszeni, czyli kolejny bardzo ważny element w przypadku kurtek turystycznych. Jak zauważycie, oczywiście posiadamy tutaj kieszenie typu cargo. Bardzo fajnie, że posiadamy tutaj kieszeń letnią, czyli taką siatkowaną. Jeżeli chodzi o to rozwiązanie, to jeżeli będziecie jechali, spotka Was deszcz i Wasze rękawice na przykład będą przemoczone, a Wy macie kolejne kilometry do pokonania, wsadzacie tutaj rękawice, które automatycznie się wietrzą, automatycznie schną, nie musicie ich trzymać w kufrze, gdzie będą się kisiły i tak naprawdę nigdy nie wyschną. Ładujecie tutaj, mają one możliwość oddychania. Kolejna kieszeń typu cargo znajduje się już tutaj pod tym rzepem. Jest to kieszeń duża, bardzo duża kieszeń typu cargo, do której bez problemu zmieścicie membranę wodoodporną oraz ocieplenie, jeżeli na przykład będziecie jechali bez bagażu. Jeżeli jesteśmy z tyłu, to omówimy sobie jeszcze dodatki, jakie w tej kurtce występują, czyli takie małe akcenty, małe elementy, które świadczą o tym, że jest to kurtka wypasiona i jest to kurtka turystyczna. Znajdziecie tutaj system mocowania kołnierza, czyli tak naprawdę możecie sobie tutaj dorzucić kołnierz taki windstopper, przez co będzie Wam mniej wiało i mniej padał deszcz. Znajdziemy tutaj oczywiście szlufkę zewnętrzną, jak to już standard w kurtkach turystycznych, dzięki czemu odwiesicie sobie tą kurtkę gdzie tylko chcecie podczas Waszej podróży. Kolejny mały element, natomiast bardzo przydatny, jest już z przodu na kołnierzu. Posiadamy tutaj magnesik, dzięki czemu tak naprawdę, jeżeli mamy otwarty ten panel wentylacyjny, możecie sobie zblokować tutaj ten mankiet, żeby Wam nie latało i żeby Was nie drażniło w przypadku właśnie szczególnie otwartej tej przedniej wentylacji. Posiadamy również szlufki na naboje do shotguna, jeżeli byście potrzebowali jechać w jakiś niebezpieczny kraj i potrzebowali załadować tutaj amunicję, no to w te szlufki bez problemu takie naboje zmieścicie. Wrócimy sobie jeszcze teraz do kieszeni, do kieszeni przednich. Znajdziemy oczywiście kieszeń na kartę, nawet mamy tutaj oznaczone card pocket. W przypadku tej kieszeni jest ona dosyć głęboka, tak naprawdę zmieści się tam nie tylko karta, może nawet jakiś mniejszy portfel. Natomiast jeżeli chodzi o ten zamek, to jest on wąski na cztery palce i tak naprawdę obsługa tego, wsadzenie tam ręki w rękawicy moim zdaniem będzie niemożliwa. Trzeba będzie ściągać rękawice, aby to obsłużyć. Jeżeli chodzi natomiast o przednie kieszenie, no to znajdziemy tutaj kieszenie również typu cargo z załadunkiem od góry. Dość duże kieszenie, do których zmieścicie tak naprawdę sporo. Natomiast to, czego nie widać na pierwszy rzut oka, a co jest bardzo fajne, to posiadamy tutaj również kieszeń boczną, która nie posiada zamka. Jest to raczej kieszeń do schowania waszych dłoni podczas podróży pieszej na motocyklu. Natomiast co bardzo istotne, te kieszenie od środka wykończone są polarem, dzięki czemu jeżeli wasze ręce zmarzną podczas jazdy w deszczu, no to chowacie je tam i macie dodatkowe grzanie. Tak jak wspominałem, Tracker to klasyczna kurtka trójwarstwowa, co oznacza, że w środku posiadamy dwie dodatkowe warstwy. I tak naprawdę posiadamy tak, pierwszy zamek zewnętrzny, drugi zamek, który jest również zamkiem bezpieczeństwa i utrzymuje nam tą kurtkę cały czas zapiętą, przez co dalej jest certyfikacja, i mamy dodatkową wentylację. Po rozpięciu tego drugiego zamka pojawia nam się trzeci zamek, który jest naszą membraną wodoodporną. I po rozpięciu tego trzeciego zamka pojawia nam się nasza ocieplina. Jeżeli chodzi o konfigurację tej kurtki w takim zestawie, to my to odradzamy. Po pierwsze, macie właśnie cztery zamki, które będą Wam się kumulowały, a jeżeli jedziecie, nie daj Boże, nakedem w jakiejś pozycji pochylonej, te zamki będą Wam przeszkadzały. Kolejna rzecz, przez którą raczej odradzamy jazdę w takiej konfiguracji, no to wodoodporność oraz membrana. Posiadamy tutaj membranę, która ma dosyć duże parametry i tak naprawdę powinna Was uchronić przed każdym rodzajem deszczu, przed każdym rodzajem ulewy.
Natomiast ważne jest to, że ta membrana jest do stosowania wewnątrz oraz na zewnątrz. I właśnie to rozwiązanie z membraną na zewnątrz polecamy, ponieważ w takim wypadku, jeżeli jedziecie sobie z membraną założoną na zewnątrz, czyli na waszą warstwę zewnętrzną, żaden element kurtki nie przecieka i jeżeli skończy się deszcz, to ściągacie membranę i jedziecie w suchym produkcie. Jeżeli będziecie jeździli z membraną założoną w środku, to tak naprawdę przesiąka cała kurtka, cała warstwa zewnętrzna. Ta kurtka jest dosyć ciężka. Jeżeli ona nasiąknie, to jest tak naprawdę dwa razy cięższa. Musicie to wozić na swoich plecach. Cały czas wozicie chłód. Oczywiście w środku nie jesteście moksi, bo ta membrana zatrzymuje wodę. Natomiast jak się skończy deszcz, wyciągniecie membranę, no to będziecie jechali w mokrym produkcie. Pamiętajcie, że ta możliwość jazdy z membraną wpiętą oraz wypiętą jest, natomiast jeżeli jest, to my zalecamy jazdę z membraną na zewnątrz. Jeżeli chodzi o montaż membrany oraz ocieplenia, to obydwie rzeczy montowane są na takich napach w środku, czyli bez problemu możecie wypiąć membranę, schować ją sobie do kieszeni typu cargo i zostawić ocieplenie, jeżeli jedziecie w jakiś chłodniejszy rejon. Natomiast ocieplenie, jeżeli będziecie potrzebowali, również możecie wypiąć i schować do właśnie tej kieszeni typu cargo. Wtedy zostajecie z samą warstwą zewnętrzną. Po rozpięciu zauważycie również, że posiadamy tutaj taki niebieski zamek. Oznacza to, że ta kieszeń wewnętrzna jest wodoodporna, czyli jeżeli, jeżeli schowacie sobie tam portfel, to nie powinien on przemoknąć. Z ważnych informacji, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to sama kurtka jest również przystosowana, jak widzicie, pod ochraniacz klatki piersiowej, który możecie sobie dokupić, aby zwiększyć wasze bezpieczeństwo. W tym wypadku ochraniacz klatki piersiowej jest również właśnie w technologii tej G-Flex, czyli ten czerwony, elastyczny. I jeżeli będziecie mieli taką potrzebę, to ten ochraniacz możecie sobie tutaj zaaplikować. Jeżeli mielibyśmy doszukiwać się wad w tej kurtce i pewnych niekonsekwencji, no to tak naprawdę mamy tutaj dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, która może być wadą, natomiast nie musi, jest to indywidualna interpretacja, no to waga tej kurtki. Musicie sobie zdawać sprawę, że wszystkie warstwy oraz wszystkie akcesoria, które tutaj macie, komplet ochraniaczy sprawia, że ta kurtka jest dość ciężka. Natomiast jest to, tak jak mówię, indywidualna interpretacja, jeżeli komuś to nie przeszkadza i wręcz lubi takie poczucie bezpieczeństwa przez coś, co jest masywne, to nie będzie mu to sprawiało kłopotu. Druga rzecz, która tutaj występuje i moim zdaniem może wprowadzać w błąd użytkownika tej kurtki, jest to pewna niekonsekwencja, jeżeli chodzi o zamki, wodoodporność oraz wentylację. Zobaczcie, że tutaj ten zamek głównego panelu wentylacyjnego na klatce piersiowej jest zwykłym zamkiem, nie jest zamkiem wodoodpornym, co świadczy, że nie jest to kurtka laminowana i nie ta warstwa zewnętrzna nie jest wodoodporna. Natomiast jeżeli chodzi o, chodzi o tą wentylację Pod tym panelem na klatce piersiowej tutaj zastosowany już jest zamek wodoodporny i tak samo jest w przypadku pleców. Tutaj posiadamy również zamki wodoodporne. Zamki wodoodporne w przypadku warstwy nielaminowanej moim zdaniem nie mają sensu, no bo ta woda tak czy siak przecieknie, a jeżeli klient spojrzy na ten zamek, no to może stwierdzić, że jest to kurtka wodoodporna, laminowana i nie powinien się niczego bać. Jeżeli chcecie wodoodporności, wyciągacie membranę, zakładacie ją na tą kurtkę i wtedy możecie bezpiecznie podróżować. Wrócę sobie jeszcze tylko na szybko do jednej rzeczy, o której nie powiedziałem podczas bezpieczeństwa. Oczywiście występuje tutaj bezpieczeństwo pasywne w postaci odblasków, jakie znajdziecie z przodu, jak i tak naprawdę z tyłu. Bardzo fajny odblask znajduje się tutaj pod tą kieszenią letnią. Jest to logo Shima, które jak ktoś będzie jechał za wami i świecił światłami, to tutaj przez tą siatkę będzie właśnie widział logo Shima. Jeżeli ta kurtka to iPhone siedemnaście Pro, no to oczywiście muszą być tutaj jakieś ukryte funkcje i te ukryte funkcje znajdują się właśnie w membranie wodoodpornej oraz ociepleniu. Na obydwu produktach znajdziecie takie malutkie logo, które oznacza, że są to produkty samopakowalne. W przypadku membrany na kołnierzu rozpinacie zamek i wyciągacie taki malutki woreczek, który jest na stałe przymocowany do membrany i do tego woreczka zwijacie i pakujecie swoją przeciwdeszczówkę. Tak samo jest w przypadku ocieplenia i po zwinięciu obydwa te produkty wyglądają tak. Taki pakunek bez problemu zmieścicie właśnie do waszej kieszeni cargo z tyłu waszego trackera. Obydwa woreczki posiadają dodatkowy opis, czyli tak, żebyście nie pomylili, tutaj macie warstwę ocieplającą i przeciwdeszczówka posiada takie samo logo, tylko z niebieskim oznaczeniem i oznaczeniem, że jest to wasza przeciwdeszczówka. Uważam, że bardzo fajne rozwiązanie, nie potrzebujecie dodatkowego produktu, aby wasze membrany czy przeciwdeszczówkę właśnie sobie spakować, a doskonale wiemy o tym, że taka walająca się luzem gdzieś w bagażu lubi po prostu przeszkadzać. Jeżeli chodzi o ceny, rozmiary oraz kolory w przypadku Shima Tracker, no to posiadamy tutaj rozmiary od S do cztery X L. Kolory to taka jasna, jak widzicie tutaj, oraz wersja czarna, czyli tą, którą wybieracie najczęściej. Natomiast cena to okolice tysiąca stu złotych. Wszystkie produkty oczywiście znajdziecie na naszym sklepie internetowym sklep kropka motormind kropka p l oraz sklepie stacjonarnym ulica Poznańska sto sześćdziesiąt osiem Poznań Komorniki. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o rozwiązaniach trójwarstwowych, czy wy wolicie na przykład laminat. No i zostawcie subskrypcję, bo większość z Was jeszcze tego nie zrobiła. Do zobaczenia w komentarzach oraz kolejnym materiale.